Dwudziestego czwartego marca to niedziela Palmowa, ale również dzień rozstrzygnięcia konkursu na palmę wielkanocną i kropidło pałuckie. W sobotę do Żnińskiego Domu Kultury przyniesione zostały prace konkursowe. Wszystkie podzielone zostały na kategorie przedszkola, szkoły podstawowe, gimnazja, szkoły ponadgimnazjalne, sołectwa i stowarzyszenia oraz osoby indywidualne. Dzisiaj palmy wzięły udział w procesji ulicami miasta z Żnińskiego Domu Kultury do kościoła Świętego Floriana.
Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nasz. Śpiewamy wszyscy. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nasz. Chrystus Miłość Chrystusa przemienia świat, wyznacza szlaki wciąż nowe. Ruszy nienawiść, wprowadza ład, jednoczy z ludźmi i z Bogiem. Chryste króluj, Chryste zwyciężaj, Twoją miłość odnów nas. Chryste króluj, Chryste zwyciężaj, Twoją miłość
Miłość Boga Ojca, łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Bardzo serdecznie witam wszystkich przybyłych na dzisiejszą liturgię Niedzieli Męki Pańskiej, Niedzieli Palmowej.
Hosanna Synowi Dawidowemu, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Synowi Dawidowemu, błogosławiony, który
Boże nasz, króluj nam, poprzez wiek. O Jezu nasz.
Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus władcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus zbawcą nam. Boga naszego chwalcie wszystkie ziemie, daj mu cześć winną całe ludzkie plemię. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus zbawcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus królem, Chrystus, Chrystus zbawcą nam.
W grupie gimnazjów, szkół ponadgimnazjalnych, sołectw i stowarzyszeń w kategorii palmy na najwyższym stopniu podium stanęło sołectwo Jaroszewo. W ostatniej grupie osób indywidualnych w kategorii palm zwyciężyła Martyna Pilarska, a w kategorii kropideł Martyna Jurek. Ponadto komisja konkursowa przyznała również nagrodę Grand Prix. W kategorii palm trafiła ona do Martyny Pilarskiej, a w kategorii kropideł nagrodę otrzymało przedszkole miejskie numer dwa.